Zaczęło się cicho. Nie w ogniu i trzęsieniu ziemi. Zaczęło się w chłodnym świetle ekranu. Stary świat umierał. Inflacja szalała, a gotówka stała się ciężarem, reliktem przeszłości. Ludzie potrzebowali wygody, potrzebowali bezpieczeństwa, a my daliśmy im rozwiązanie. Nazwaliśmy go Projekt sześć sześć sześć. Nie z powodu ideologii, z powodu numeru seryjnego, tak nam powiedziano. Idea była prosta. Jeden chip, jedna tożsamość, jedna globalna waluta. Koniec z przestępczością. Koniec z papierami. Bez bólu, bez ryzyka. To był skok do przyszłości, którego nikt nie kwestionował.
Mówią, że to postęp. Ja wam mówię, to jest znamię bestii. Uciekajcie od tego.
Nie chodziło o technologię. Chodziło o kontrolę i nie można było się jej pozbyć. Wybór szybko stał się iluzją. Bez znaku twoje pieniądze nie istniały. Od pierwszego stycznia dostęp do podstawowych usług był warunkowany akceptacją globalnej tożsamości. Ci, którzy odmówili, stali się nieistotni. Wracali do czasów handlu wymiennego. System ich wypluł. Zaczęły powstawać strefy nieoznaczonych, poza siecią. Nagle proroctwa, które wydawały się absurdalne, zaczęły pasować do nagłówków. Tylko nieliczni szukali odpowiedzi w starych księgach. Szukali instrukcji na przetrwanie. Ktokolwiek odmówił, stracił tożsamość. Stał się non-person.
Dłoń na skaner. Spokojnie, to dla bezpieczeństwa publicznego.
Strach stał się naszym codziennym cieniem. Każde spotkanie było testem. On obiecywał pokój. Obiecywał stabilność. I świat spragniony nadziei w to wierzył. Potem przyszła choroba. Pojawiła się nagle i uderzyła w najsłabszych bez ostrzeżenia. Naukowcy nie mieli pojęcia, co to jest. Nie pasowało do żadnej znanej im choroby.
Doctor, we're losing her.
Władze miały swoje wytłumaczenie. Wskazywały palcem na nieoznaczonych. Nienawiść i strach stały się nową walutą. Społeczeństwo pękło na pół. Ci, którzy przyjęli znak, czuli się bezpieczni, byli wybranymi.
Nawet anonimowość stała się luksusem. Z każdym dniem zaciskała się pętla. Granice zaczęły się pojawiać. Między nimi i nami. Między oznaczonymi a nieczystymi. Choroba nie była przypadkowa. Była karą. Zapisano to dawno temu. A wrzód złośliwy, bolesny, wystąpił na ludziach, co mają znamię bestii. Ucieczka stała się jedynym wyborem. Ci, którzy nie przyjęli znaku, musieli opuścić wszystko, co znali. I w tym świecie, gdzie wszystko miało swoją cenę, pozostawała tylko jedna rzecz – wiara. Uciekinierzy byli wszędzie, odcięci od miast, myśliwi w ich własnych domach. System wiedział, kto uciekł i dokąd zmierzają. Niebo też miało oczy, drony, które nie znały litości. Ale nie byli sami. Pod ziemią, w starych kryjówkach, gromadzili się ci, którzy wciąż wierzyli. Nowa mapa świata powstawała na podstawie proroctw.
Przygotujcie się! Nadszedł czas!
Powoli zaczynali słyszeć. Słyszeć to, co inni zagłuszyli. Poszukiwania nie dotyczyły tylko ludzi. Wszyscy szukali Pisma Świętego. Ziemskie plagi nabierały tempa, tak jak było napisane. Naukowcy rysowali wykresy, które wydawały się niemożliwe. Czas się kończył, był tylko jeden finał. Kiedy woda i żywność stały się rzadkością, ludzka natura pokazała swoje najgorsze oblicze. Ale on obiecał koniec cierpienia. Obiecał, że wyleczy nasz świat ze wszystkich jego ran. A wrzody, które nękały ludzi ze znakiem, nagle zaczęły znikać. Dla nich był wybawcą, dla reszty najgorszym koszmarem. Cały świat przygotowywał się na jego objawienie. Na tron, który nie miał być dla człowieka. Ci, którzy czytali Pismo Święte, wiedzieli. Wiedzieli, że uzdrowienie nie pochodziło od Boga. Czas uciekał. Na drogach pozostały już tylko te samochody, które jechały donikąd.
Wierni wiedzieli, że ich jedyną nadzieją jest trwanie do samego końca, tak jak było obiecane. Ziemia zaczęła się otwierać. Czerwony pył i ogień przypominały o tym, co nadchodziło. Nikt nie mógł tego powstrzymać. Pozostało tylko czekać. Wtedy ziemia zaczęła drżeć. Trzęsienia, jakich świat nigdy nie widział. To nie była klęska żywiołowa, to był sąd. Z nieba spadł ogień i kamienie. Nie było już bezpiecznego miejsca. Wtedy spojrzałem w górę i zrozumiałem, że to koniec. Oznaczeni w panice szukali schronienia w systemie, który ich niegdyś ochronił. Lecz wtedy na niebie pojawiło się światło. A w tym świetle wszystkie rany nieoznaczonych zaczęły się goić. Ci, którzy przyjęli znak, nagle zobaczyli, że ich zbawienie było fałszywe. Wtedy zrozumieli, co zrobili, ale było już za późno. Nie da się cofnąć wyboru, który definiuje koniec. Krew spadła z nieba. Cały świat pogrążył się w krwawym zmierzchu. Rzeki i morza zamieniły się w czerń i krew. Woda stała się trucizną. Słońce paliło bez litości. Ludzie umierali w jego żarze. Nie było cienia ani ratunku. Puste studnie i wyschnięte rzeki były świadectwem pragnienia. Lecz w ciemności ci, którzy odmówili znaku, znaleźli nadzieję. Ich wiara nie chroniła ich od bólu, ale dawała im spokój. Droga do wolności była pokryta gruzami. I nie było już nikogo na tronie, tylko pył i pustka. Na końcu pozostała tylko prawda i obietnica.
Kiedy wszystko się skończyło, nie było już cyfrowego świata, ani znaku. I w tym momencie system, który miał trwać wiecznie, rozpadł się w pył. Projekt sześć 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 ostatecznie się zawalił. Ocaleni ruszyli w drogę ku nowemu porankowi. To nie był koniec świata, to był koniec starego porządku. I to dopiero był początek.